Ja pierdzielę! Muszę go szybko dogonić. Proszę mnie przepuścić.
Co jest?
Tutaj jakiś Mustang. Jakiś mini, kurde. Chyba to on jest tam. Muszę skurczybyka dogonić. Korweta da radę z Challengerem. Lekkie auto kontra ciężki muscle car. Uwaga! Zo, trzymaj się!
Co jest? Taki szybki.
Aj, nie udało mi się go spitować.
Co jest taki szybki?
Muszę jeszcze raz go dogonić. Jestem i tak szybszy. On jeździ potężnym muscle carem, a ja lekkim samochodem sportowym z USA. Ten słup trzeba będzie postawić na nowo. No cóż. Mam go! Mam go!
Nie!
Frajera! Już nie pojedzie sobie.
Nie! Co jest? Oczywiście nie, proszę. Nie teraz.
Dzień dobry.
Nie. Dzień dobry.
Co tutaj się stało? Co to było za driftowanie wokół jeziorka? Wiem, że się fajnie tam driftuje, ale wiesz, że nie można.
No pan wie, no ja lubię trochę czasem.
No to idź na profesjonalny tor. A no tak, trzeba zapłacić, biedny jesteś, no mega biedny. Masz jakiegoś Challengera, który spala więcej niż prawie każdy samochód. Dobra, wywalaj z tego samochodu, już!
Że już.
Halo, policja. Złapałem przed chwilą delikwenta na ulicy Czekoladowej. Stoi tutaj czarny Challenger, zabierzcie go. Dobrze, zapraszam do mojego samochodu.
Kurde, bogata ta policja w dzisiejszych czasach. No to w Dubaj jesteśmy? Że tak drogo?
W przeciwieństwie do innych, ja nie biorę do kieszeni, tylko ja wydaję na interesy policji, bo bycie właścicielem policji to moja pasja.
No, driftowanie to też moja pasja.
Proszę za mną iść.
Ach, będą ze mnie dumni. 10 milionów. Będziemy bogaci. Ło. Ciekawe, co oni teraz robią. Witajcie, towarzysze.
Witam, witam, jak tam?
Przychodzę, przychodzę z dobrymi wieściami.
Siema.
Już cię wywali z gangu?
Wygra... Nie.
No dobrze. Jak? Zdobyłeś te 10 milionów? Powiedz tylko, że nie, to już nie masz życia.
Tak. Tak. Wygrałem. Konkurencji było brak.
O chłopie.
Ja miałem 200.
Oj, figma.
To se schowam tę piłę.
Ja miałem 200.
Albo jej nie schowam.
Słuchaj, słuchaj, mordo. Ja miałem 200 tysięcy punktów, a drugie miejsce miało tylko 50.
Jakie nuby, chłopie.
Chyba oni wpadali do wody, tragedia. Ach, uwielbiam to auto, bo widzisz,
O.
Nie zawiodłem ciebie.
No właśnie, no to dobrze, bo byś przeżył.
Ej, może gdzieś indziej pojedziemy, bo ta baza taka, no, nieprzyjemna.
No w sumie taka no, wodą trochę to ciężko i się nie chce zbytnio.
Nie przyjemno.
No to no mam plan.
Dobra, może jest.
Mam plan. Pojedziemy do takiej bazy, co jest na wzgórzu. No obok.
No dobra. Przecież nie wiem. Mi się nawet tutaj żyje dobrze z tą pleśnią i tym zombie w klatce.
Ale chłopie, nikomu się nie chce wodą tutaj dojeżdżać.
Ech, no dobra.
Dobra, tu wyjeżdżamy. Jak zwykle wolno se dojedziemy, bo tutaj jest ograniczenie.
Dobra. Kurde, deszcz pada.
Lepiej dla nas.
Ej, czekaj, czy my nie...
Ej, co jest, Sedo, ty to widzisz? On se na piechotę skacze. A, gdzie moje światła?
Właśnie miałem mówić, że chyba kogoś zostawiliśmy. Dobra, on tu jakoś dotrze.
Tak właściwie... Dobra, tak właściwie zobacz, już założyłem swój stary spoiler.
Ło.
Dobra, walić zasady, jedziemy górkami.
<chuckles> Czy DeLorean da radę?
No daję radę, nie widzisz?
No da, to jest najlepsze auto. Po wodzie pojedzie ci.
Chłopie,
Góra.
ty się dziwisz? Dlatego właśnie wygrałem Drag Race'y.
Kurde, jeszcze do driftów dobra.
O, to tutaj, nasz przystanek tutaj. Przystaneczek.
Ło, jak te drzwi się otwierają. Co jest?
Uwaga, tutaj jest jeszcze zimniej, bo tam była ciepła woda.
Ło, po schodach.
No co, najlepiej.
Kurde. Moja głowa zmarznie, ja łysy jestem, nie mam włosów.
Trudno, chłopie, już wie dlaczego z włosami są lepsi niż łysi.
Ja no co ty gadasz?
No zobacz, mam włosy i nie jest mi zimno.
Ty chyba problem masz jakiś ewidentny.
To chcesz porozmawiać z moją piłą mechaniczną? To
Ej,
Nie.
zaraz sobie pogadamy.
spokojnie, spokojnie!
Nie, nie, żartowałem.
No, dobrze.
W ogóle...
Krab Arab.
Jadę, jadę, jadę.
Dawaj, może na miasto pojedziemy.
No, przejechałbym się.
Na pizzę w sumie.
O no, zjadłem sobie.
O Jezu, jakie Lambo. Czyli to jest Lambo? Nie, dobra, nie obchodzi.
Towarzyszu, wsiadaj.
Chłopie.
Nie, dzięki.
A, no spoko.
No, już miałem mówić, że bez nich.
No to. My w dwójkę pojedziemy.
Sorry, uwaga.
Witam.
O nie, co ty robisz?
Jak ty jeździsz?
Jestem krabem, czego wymagasz?
Żebyś stąd jechał, bo my we dwoje mieliśmy tylko jechać.
Aha. Dobra, to ja wracam.